Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Jest to odcinek, w którym e, będę Wam e, pokazywał, a to jest jeden z odcinków, w których będę Wam pokazywał e, chińskie zamienniki, e, odpowiedniki e, wkrętarek różnych elektronarzędzi. Głównie to będą Chinkity, czyli chińska Makita, oraz to będą, moi drodzy, Hinwoki, czyli chińskie Milwaukee. Postaram się Wam wrzucać linki do przedmiotów, które ja sprawdziłem, bo mimo że czasami identycznie wyglądają, to jest diametralna różnica w tym, co się kupuje, więc linki, które Wam wrzucam, to są linki, z których ja kupowałem, które gdzieś tam dostałem albo sprawdzałem co niektóre razy, musiałem kupować po kilka razy, aż mi się uda fajną kupić. I postaram się Wam zrecenzować różne sprzęty. Dlaczego ogólnie uważam, że system Chinkity jest lepszy od Parkside'a, Einhella i tych wszystkich innych tanich systemów? Krótko i na temat. Dlatego, że wchodzicie w system elektronarzędzi konkretnych. Baterie nigdy Wam nie polecę kupowania u Chińczyka na AliExpress, bo jakościowo one są naprawdę słabe. Ze swojej strony mogę Wam polecić albo baterię od Szymona, link do niego pod spodem jest, macie zregenerowane na ogniwach porządnych, V T C pięć czy innych. Ogniwa są od Klaudiusza, do którego też jest zresztą pod spodem link. Albo kupić oryginały, które są kuriozalnie drogie, overpriced, nie? I jeżeli będziecie mieli już takie, moi drodzy, baterie, to wtedy możecie sobie kupić na przykład wkrętarkę prawdziwą, oryginalną Makity, jeżeli używacie ją na co dzień, a niektóre rzeczy, jak na przykład smarownica, tawotnica, no to możecie kupić spokojnie od Chinkity, ponieważ te sprzęty, które ja Wam zrecenzuję, to będą sprzęty, które działają dobrze, które warto kupić, a te, które Wam nie zrecenzuję, to po prostu jeszcze czekam, aż znajdę może lepszą wersję, bo często Chińczyk, mimo że wygląda tak samo, to wypuszcza jakby różne, różne wersje i dlatego warto patrzeć, od którego się kupuje konkretnie. Dlatego Wam podrzucam linki, które mam sprawdzone. Będą tam impakty, będą tam lisie ogony, lisie ogony, będą tam frezarki, dmuchawy, no mnóstwo, moi drodzy, sprzętu, ponieważ mam system Makity i kupiłem chyba z piętnaście szesnaście różnych Chinkit do tego, dlatego często mogę się odnosić, jak to działa. To jest uniwersalny wstęp. Zapraszam Was do oglądania, jeżeli Wam się będzie podobało, łapka w górę, pamiętajcie. I jedziemy z tematem.
A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, opowiemy sobie coś na temat takiej oto frezarki od... Nie, nie Makity. Zobaczcie. To jest naklejka. W oryginale nie byłoby naklejki. Byłoby to wytłoczone. Ten napis byłby pogrubiony. Pierwsza uwaga. To jest, moi drodzy, Chinkita kupiona za ułamek ceny oryginału. I to będzie jedna z niewielu recenzji sprzętu, moi drodzy, typu Chinkity, Hilwoki i tak dalej, które można kupić za grosze na AliExpress, w której nie mam bezpośrednio porównania do oryginału. Dlaczego? Ponieważ nie mam oryginału. Miałem przez bardzo krótki okres, to jest dosłownie kilka dni, Coś może nim chwileczkę zrobiłem, ale zbyt mało, żeby porównać Wam to do oryginału. Dlatego moja opinia nie będzie, jak zazwyczaj, opierała się na odniesieniu do oryginalnego produktu takiego, tylko po prostu będzie polegała na tym, że mam inne sieciowe, akumulatorowe też Boscha, e, frezareczki e, i bardziej do nich się będę odnosił i mówił Wam, czy to jest coś warte, czy to jest warte. <laughs> Więc moi drodzy, zacznijmy od tego, ile to kosztuje. No teraz na promocjach wrzucę Wam pod spodem link, na pewno mało, bardzo mało. Co mogę Wam powiedzieć? Jakość wykonania. Bardzo nie przekonywała mnie jakość wykonania. Pamiętam, w oryginale też nie było jakoś tak to spasowane, ale było znacznie lepiej niż tutaj. Tutaj to wszystko jest takie... Mm, zobaczcie, tak tu chodzi, tu się coś nam tak jakby trochę coś przytnie, trzeba tu palcem pomóc, widzicie, o co chodzi? To takie jest takie... A, jest, bo jest, nazwijmy to, da się coś wyregulować, nie powiem, że nie, ale nie, nie jest to zbyt precyzyjne. No, w oryginale, pamiętam, było to lepiej zrobione, aczkolwiek, no mówię, dawno temu miałem oryginał, może go trochę lepiej zapamiętałem. E, natomiast da się ustawić głębokość, na którą będziecie potrzebowali robić wasz jakiś tam czy frez krawędziowy, czy jaki tam będziecie sobie, sobie robili, da się ustawić, aczkolwiek no nie jest to precyzyjne. Naprawdę to jest chyba największa jej bolączka. Ciężko jest to ustawić. Jak już ustawicie i zablokujecie sobie, ok, jest, jest już ok. Zablokujecie, ustawicie sobie tą odległość, wszystko jest fajnie. Ale co mi się na przykład podobało w Boschu, czy w większości w zasadzie frezarek tego typu, macie tak, tak zwaną tutaj, jak tutaj, z grubszą, z grubną, z grubną, z grubszą, nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak się mówi. Ja, ja nie umiem. E, regulację, zamykacie sobie ją i ostatnie mikrometry dosłownie macie dodatkową gdzieś taką precyzyjną regulację i sobie tam już, wiecie, ciach, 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 delikatnie, to nie jest to, to jest od, od szyny taki, nie? Delikatnie sobie doregulujecie idealnie jak potrzebujecie. No tutaj jest to troszeczkę bardziej chamskie, ordynarne. I to bym powiedział, poza jeszcze jedną rzeczą, będzie największy minus tego urządzenia. Zacznijmy może od minusów, bo jeżeli kogoś przerażą minusy, no to nie będzie chyba sensu, żeby oglądał dalej, słuchając plusów, jeżeli na przykład takie rzeczy mu nie będą odpowiadały. Więc kolejnym minusem, i tutaj nie jestem w stanie się odnieść od oryginału, bo nie pamiętam, jak to było w oryginale, bo zbyt mało nim pracowałem. Dosłownie zrobiłem kawałek takiej ramki do wędzarni. Mniejsza jak było to. Tam nawet nie miałem porządnie czasu, żeby ona się jakoś rozgrzała. A propos rozgrzała. W tym przypadku, moi drodzy, ona się naprawdę mocno grzeje. Robiłem e, takie handrelingi do jachtu. One miały dębowe, co prawda też, ok.
One miały, moi drodzy, długość około metr czterdzieści i musiałem je z każdej strony ładnie sobie, chyba nawet tym frezem tutaj zaoblić. I powiem Wam, że ona była gorąca. Ona nie miała absolutnie problemu, że na przykład, nie wiem, nie ma mocy, czy coś takiego. Nie, to będą jej plusy, do których zaraz przejdziemy. Natomiast naprawdę nieprzyjemnie się ją już trzymało. To było wszystko gorące. Dlatego to bym wy-, wymienił jako kolejny jej taki minus. Natomiast wydaje mi się, że oryginał może mieć podobnie. Kolejna, moi drodzy, rzecz. Jeżeli chodzi o cały tutaj nasz odlew, to wszystko jest fajne, metalowe, jest ciężkie. Nie powiem, że to jest źle wykonane. Jedynie ta osłona, to wszystko mi się wydaje, że jak dobrze bym tym uderzył ten plastik, nie pamiętam jaki on był już w oryginale, ale to mi się wydaje być po prostu taki festiwal dziadostwa. Sorry, ta osłona to jest dziadostwo. Zastanawiam się, czy dałoby się kupić y, jako część zamienną od oryginału i ewentualnie sobie ją wymienić od y, oryginału, bo to jest, mówię Wam, takie... Czekam, aż to się połamie. Jeszcze dziwnym trafem tego nie połamałem. W zestawie oczywiście, jeżeli sobie kupicie, to macie tą taką szynę, którą sobie regulujecie odległość krawędzi, żeby później jechać, jeżeli potrzebujecie. Kolejną rzeczą, którą Wam powiem, że nawet jeżeli kupicie takie coś za grosze, tam powiedzmy to kosztuje, no nie chcę teraz mówić, bo już ostatnio myślałem, że coś kosztuje dwieście, a kosztowało sto złotych na promocjach, więc link macie pod spodem, zobaczcie sobie, ile to kosztuje. Ale nawet jeżeli to kosztuje powiedzmy dwieście złotych, to warto zainwestować w frez, który również kosztuje dwieście złotych. Więc podkreślam raz jeszcze, mimo że kupujecie urządzenie, które kosztuje grosze, no bo naprawdę te urządzenia są drogie, tutaj jak je kupujecie na AliExpress, one kosztują grosze, to w przypadku narzędzi tnących, w tym przypadku, jeżeli chodzi o frezy, polecam Wam kupić dobre C M T Globus. Jeden frez będzie kosztował sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych. Powiecie, jak ja mam kupić frez, który kosztuje tyle, co frezarka? No kurde, kup se taki. Uwierz mi, bo nawet najlepszy, kurczę, kupicie sobie wyżynarkę i włożycie tam tępy brzeszczot, to nic nią nie utniecie. Mimo że to będzie, nie wiem, super jakiś Mafell, Festool, nie wiem co, jakiś Maybach z takich tych, to no, no, no nie, jak nie będzie narzędzia tnącego naprawdę ostrego, dobrego, to nie uda Wam się nic dobrze zrobić. I tutaj jestem akurat przykładem Mai Staś, znaczy tej hipokryzji, słowa zamienne mi wchodzą, hipokryzji z tego względu, moi drodzy, że tutaj widzicie jakieś dziadostwo. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że nie miałem już czasu, a zgubiłem gdzieś swojego globusa o tym kształcie. I użyłem, mam taki zestaw awaryjny, jakiś takich tanich, taki komplet cały, wiecie, one kosztują sto pięćdziesiąt złotych za cały komplet, tam jest, nie wiem, pięć, osiem frezów.
Awaryjnie ok, ale docelowo widzieliście nawet jak kajak robiliśmy czy cokolwiek, tylko i wyłącznie, moi drodzy, jakieś dobre, naprawdę, polska firma Globus, mogę Wam z czystym sumieniem polecić, na żadnym frezie myślę, że się nie zawiedziecie. Są drogie i są naprawdę dobre i latami będziecie ich używali i narzędzie zyskuje mocy dzięki temu, bo nie musi walczyć z tępym, z tępą krawędzią tnącą, tylko po prostu zajmuje się tym, co ma robić, czyli frezowaniem. Oprócz tego krawędź będzie ładnie wyfrezowana, nie będzie poszarpana, nie będzie tak jakby zaciągnięta, tylko będzie równiutko, ładnie e, ucięta. E, jak to, moi drodzy, ogólnie się obsługuje? Fajne, aha, fajna rzecz, że jest też regulacja mocy. Tutaj widzicie, mamy regulację mocy w zależności od materiału, w którym pracujecie. E, ja też plexi tym chyba robiłem, nie plexi, tylko poliwęglan. Też gdzieś tam coś podfrezowywałem. No to w zależności od tego, moi drodzy, jaki to jest materiał, możecie sobie tą moc dostosować. Włącznik standardowy jak w Makitach. Nie lubię tego włącznika, mam go też we wyżynarce chociażby i tak dalej. Nie lubię tego systemu na dwa guziki kliknięcia, jakoś mnie to irytuje, że pierw musimy sobie odblokować, zapala nam się światełko i teraz dopiero drugi guzik power, czyli włączamy sobie. Jak słychać, maksymalne obroty. Nie jest jakaś wyjątkowo głośna, co ogólnie frezarki lubią, lubią mieć, czyli być naprawdę bardzo głośne. Ta nie jest jakaś nad wyraz głośna. Pracuje fajnie. Jak słychać, silnik B L D C jest tutaj w środku. Ewidentny dźwięk, czyli to, co zawsze Wam powtarzam. Zyskujemy około te dwadzieścia do trzydziestu procent mocy kosztem też około dwudziestu do trzydziestu procent większej żywotności, czyli same plusy. No nie, no bo jeżeli padnie nam elektronika, no to jednak w silniku bezszczotkowym jest to bardziej, mniej awaryjne i tak dalej. Aczkolwiek w tych pieniądzach e, i z tą żywotnością, jaką widziałem, a próbowałem przegrzać, e, znaczy próbowałem ją przegrzać. Był moment, w którym, czekajcie, wyłączę, bo to wyje nam niepotrzebnie. No, co jest? O, coś nie mogłem kliknąć. E, był moment, w którym stwierdziłem, że no nie mogę tego, tego zepsuć, bo no muszę skończyć jakby robotę, tą co ostatnio już robiłem tym robotę, ale pod koniec wziąłem takie małe deseczki i dałem je w palnik, bo była już tak gorąca, mówię, zobaczymy, jak ma się spalić, niech mi się spali i powiem Wam, że jest gówno warta. Jednak mosfety wytrzymały. Tak samo kiedyś próbowałem z jakimś Milwaukee zrobić te mosfety, po prostu nie wiem jakim cudem one tam się chyba topiły, gotowały, jajecznice by się usmażyli, ale działały. Tutaj też mniej więcej tak było. To było już tak gorące, że już tego w ręce nie mogłem trzymać i te ścinki cały czas gdzieś tam rezałem pod dużym oporem. Jechałem, jechałem, no i to cały czas wytrzymało, więc powiem Wam, że jeżeli nie, nie kupujecie tego narzędzia, że będziecie tak na co dzień mu robili, czyli wiecie, wiecie, od rana do wieczora będziecie tym rezać i, i dawać temu w palnik, że to będzie miało tam po te osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stopni, no to to nie wytrzyma Wam zbyt długo. Natomiast jeżeli tego używacie okazjonalnie, raz w tygodniu, czy powiedzmy nawet codziennie, ale używacie tego na dziesięć minut, żeby jakiś szlif zrobić, bo tam produkujecie sobie, nie wiem, jakieś stołki, to myślę, że to długo Wam wytrzyma i warto. Natomiast jeżeli to będzie Wasze narzędzie główne, no to raczej bym tutaj szedł bardziej w ten oryginał.
Czy coś jeszcze Wam mogę powiedzieć? Myślę, że warte to jest pieniędzy tych, bo jest bardzo tanie. Za tyle to nawet ciężko kupić jest e, jakąś, nie wiem, jakiegoś Dextera czy innego Macalistera sieciową e, frezarkę, a co dopiero akumulatorową i to jeszcze osiemnastowoltową i w takiej mocy. Mam porównanie na przykład do Boszówki, którą często, często no, przeginałem z nią, dlatego że ona była akumulatorowa, nie chciało mi się ciągać kabli, to naprawdę różne dziwne rzeczy nią rezałem. To była dwunastowoltówka. No i tutaj jednak czuć, że mamy tych ogniw o te dwa więcej w pakiecie szeregowym, bo jest mocniej, tak? Tam mieliśmy trzy ogniwa, tutaj mamy pięć, w baterii dwurzędowej oczywiście dziesięć, ale, ale no jest, jest ta moc znacznie odczuwalna w stosunku do Boscha. Jeżeli ktoś by chciał porównać do tego Boscha dwunastowoltowego, no to jest ogrom, ogrom różnicy.
Sorki, padła mi kamera, ale podsumowanie jest takie, że gorąco polecam zakup. Link w opisie. Do następnego. Hej!